Dzisiaj ćwiczenia wzmacniające. Zaczynamy od marszu. Ramiona dynamicznie pracują, rozgrzewamy całe ciało. Przenieście ramiona do przodu i przed sobą. Krzyżujemy. Prawa, lewa, lewa, prawa. Dynamicznie, dynamicznie pracujemy i wypychamy ramiona do góry, ściągamy łokcie w dół. Cały czas. Góra, dół. Wypychasz, wypychasz ramiona i zaczynamy krążenia do przodu. Duży zakres ruchu. Obszernie. Jeszcze. I zmieniamy kierunek do tyłu. Zataczamy duże koło. I ponownie przed sobą. Krzyżujemy. Rozstawcie stopy na szerokość bioder i wykonajcie przysiad. Tak jakbyście chcieli usiąść na krześle. Schodzimy w dół. I jeszcze niżej. I jeszcze chwila. Wzmacniamy nogi, pośladki. Odwróćcie się do siebie, chwyćcie się za dłonie i kontynuujemy przysiad. W dół. Kolana nad stopami. Jeszcze. Jeszcze chwila. Zatrzymajcie się nisko i pogłębiamy. Mały zakres ruchu, pogłębiamy. Ja wiem, czujecie już nogi. Jeszcze chwila. I teraz wypad. Raz jedna, raz druga noga. Z tyłu uginasz kolano, piętę unosisz do góry. Z przodu kolano nad piętą. Raz jedna, raz druga noga. Dodamy do tego klaśnięcie. Jeszcze. Wypad, klaśnięcie. Wypad, klaśnięcie. Wypad, klaśnięcie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Wypad, klaśnięcie. Jeszcze. Jeszcze chwila. Super. Teraz przechodzimy do podporu wysokiego. Barki nad łokciami i przybijamy piątki. Świetnie.
Jeszcze, jeszcze. Wzmacniamy całe ciało. A do tego jeszcze element równowagi. Musimy się utrzymać na jednej dłoni. Jeszcze chwila. Klaśnij. No to bierzemy się za pompki. Dłonie szeroko, palce skierowane do przodu i zejdź w dół tyle, ile możesz. Ugnij łokcie. Schodzimy w dół. Jeszcze, jeszcze. Cały czas oddychaj. Dobrze, kontroluj ten ruch. Uginasz łokcie. Dobrze. I wracamy do wysokiego podporu i przyciągamy. Raz jedno, raz drugie kolano. Pracuj w swoim tempie. Oddychaj. Jeszcze chwila. Pamiętajcie, dzisiaj ćwiczenia wzmacniające wszystkie mięśnie. No i przybijamy piątkę. Zatrzymujemy się, łapiemy za dłonie i mocujemy. Siłujemy. O tak, jeszcze. Wstajemy. Teraz zdecydowanie szerzej nogi niż przy pierwszym przysiadzie. Palce stóp delikatnie na zewnątrz i schodzimy nisko w dół. Zwiększamy zakres. Jeszcze. Przysiad. Przysiad. Twoje nogi naprawdę to czują. Jeszcze chwila. A teraz przysiad i piątka. A zejdź jeszcze niżej, zejdź niżej. Przybij piątkę. Super, dziękujemy.